siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A na wprost jest widok, jestem tu u podnóża góry Górzec, Kalwaria tak zwana. Dokładnie jest tutaj, o, jakaś mucha na mnie siadła. Kalwaria jest tutaj, ta góra Górzec. I tędy się wędruje, wędruje na dół i do góry, do góry, do góry. Aczkolwiek można jeszcze rowerem sobie pojechać tędy, naokoło i tam jest taka droga do góry. A się tutaj dzisiaj kawałek przeszedłem, bo dawno tu nie byłem w tym miejscu. I nagram tak, no taki krótki film, panoramę okolicy. No teraz po słońcu, także za bardzo nie widać. Tam jest Bogaczów. Tam jest Bogaczów. Tam w oddali, jak się dobrze może przypatrzymy, to nie wiem, czy na filmie będzie widać huta w Legnicy. Ostrość, nie wiem, czy złapał aparat. Tam widać hutę Legnicy. A tu zaczyna się Męcinka. Miejscowość Męcinka. Gmina Męcinka. Także dość ładny widok na całą Męcinkę. To takie jest miejsce fajne. Dawno już tu nie byłem, ale z parę lat. Ale tak dzisiaj, mając chwilę czasu, podeszłem w to miejsce. Bo kawałek trzeba od drogi. No i znaczy na pieszo. Tam w oddali Jawor widać i obok tutaj jest taka górka. Góra, Winna Góra się to nazywa. Kamieniołomy tam obecnie są i czynne. Wydobywają bazalt. I tam też są drugie kamieniołomy za Męcinką, tą gdzie pokazuję palcem. Nie, nie, nie pamiętam, jak to się nazywała ta górka, ale, ale kamieniołomy Męcinka jest nazywane potocznie. Także tutaj gdzieś tam w oddali widok na Jawor. Tam ulica Starojaworska i Jawor. No i można powiedzieć, naokoło objechałem. Z powrotem jest widok na Kalwarię, czyli Góra Górzec. Fajna górka, jak ktoś tu mieszka w okolicy, polecam się tam przejść. Zresztą na moim kanale można znaleźć filmy, jak tam rowerem jeździłem na samą górę. No nie będę tu szedł dalej, bo O, ta droga prowadzi dalej do... Tam można dojechać do tej drogi, która tam leci na tą, na Kalwarię. Z góry jeszcze pokażę. No, miał być krótki film, ale, ale w sumie te parę minut. Bardzo ładny widok dzisiaj, bardzo ładnie słonko świeci, także nagrywam telefonem, nie wziąłem aparatu, ale któregoś dnia pewno tu z aparatem się wybiorę, to na zoomie mogę, mógłbym to zrobić tutaj zdjęcia i film ewentualnie. To tyle, pozdrawiam i wracam z powrotem, także taka górka tutaj jest. Trochę rolnicy oborali, bo pamiętam, jak tu byłem ze, nie pamiętam, cztery lata temu, trzy to, no cztery chyba, nie więcej, więcej. Pięć będzie nawet. No to była bardziej szersza ta droga, no, ale podorali pewno z jednej i z drugiej strony, także. I tak z górki tutaj się teraz będę szedł z górki. To tyle, pozdrawiam jeszcze raz i do równych pięciu minut nagram film. Także w miarę krótki i z widokiem na Kalwarię. Góra Górzec.